Nagrywam. Cisza.
Dzień dobry!
Beware a man with nothing to lose.
Jebać Śląsk. Mieszko, kupuj ty.
<laughs> Zajebiem się zaraz.
Mieszko, kupuj.
Na Warwicka nie lepiej ci kupować potów na manę?
Give me a target.
A po co mi?
No.
Blue będzie miał na początku.
No bo HP i tak nie stracisz.
Jak ja zawsze kupuję tylko jednego pota na życie, a resztę na manę.
Ja kupuję tylko jednego pota na manę.
To noob jesteś, kurwa.
Nie.
I do what I must.
Bo HP i tak nie traci w dżungli.
No.
Oj nie, kurwa, ja to jestem pro Warwick, kurwa, a nie wy.
No.
Jak każdy gra jak chce, tylko żeby dobrze grali.
To mi możecie pazury, kurwa, obcinać.
A my potrzebujemy pro Warwicka, a nie Warwicka.
Bloodshed carries a price.
No, 78 arma, to ja wam będę ich tankował.
Ja jestem Warwick, kurwa.
Warwick. Xerath.
O kurwa.
O kurwa.
I'm on borrowed time.
Wow.
Może cyc.
Inwajdują suki.
Czekaj, raku.
To nie jest Rapid, kurwa.
Jak coś, to
<laughs>
No ale to chyba damage mogę
postawcie war.
There is no salvation.
zadawać, nie?
Ej, mam się tam teleportować?
Ej, nie, nie.
Nie.
Idź na ich blue może. Chociaż kurwa, zanim tam dojdziesz.
Po co?
Oni tam są
Ja
To zanim...
całym teamem.
Weź
I am
idę na Reda.
se reda.
forsaken.
A oni nam zajebią tego blue teraz.
Tak, żeby to przyszli.
Weź tam tego kurde rzuć dystans. Nie, nie ma ich tam. O, jest tutaj. Eliska go bierze, no.
No ale w krzakach.
Nie.
Ja myślałem, że zajebałem. Co? Liskę mam na midzie.
My purpose is clear.
No, mówiłem.
To GG. A to kogo mieszko będzie no?
To ja będę mieć Zeda. No.
A. To zamieńcie się, co?
Nie ma, teraz nie ma już sensu.
Nie, fajnie.
My work is not done.
Damy radę.
Przecież ja mam, patrz jaki armor na niego. On mi nic nie robi.
Kurwa, ja już many nie mam.
Może lepiej nawet właśnie, że masz AD na tym, na topie, a nie AP.
Bloodshed carries a price.
No raczej, bo nie mam tyle Magic Resista co arma. Ja uwielbiam, ja na przykład uwielbiam grać z tym. Fiorą i takimi postaciami.
Give me a target.
Idę rzucić wardę.
Mhm.
Okej.
Ty, ona jest nubem.
To i dobrze, bo my też jesteśmy na bani.
Nie używa w ogóle Q na mnie, chociaż mogła już ze dwa razy.
There is no salvation.
Zeszła Eliska gówno.
<laughs> Monto penis. Mam lagi, zajebiście.
Chyba poszła na blue.
Do what I must.
No, będzie miała blue pizda. O, już ma.
Co co zrobiła suka blicz?
I am forsaken.
Fuck.
Tylko, że to nie jest rapid, bo tylko skrót, tylko stał i napierdalał. Nie?
No, patrz, jak se jadę tego Zeda.
Patrz, jak nas tu obstawi.
Idę do was. Na bota.
Ale ja rozbroję te.
Jestem. A dobra, chuj.
Nie wiem, bo miniony
Pierdolę.
Beware a man with nothing to lose.
mnie zabiją. Patrz, jak one jadą.
No chuj. O, Sławka lecą, ej.
Nie, nie lecą mnie.
Nie, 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 nie zrobią mnie.
Only cowards forget their
Dobra, to ja myślę, że tą Eliskę pojadę, bo tak na razie jak patrzę, to...
Niech chwal dobrze wychodzi.
Nie no, tylko mówię, nie? Że tak myślę, ale zobaczymy.
I'm on borrowed time.
Tu wam przyjebała, mają tutaj warda, ja przyjdzie mogą sobie czerwonego zrobić. Chyba niech miniony wejdą w te pułapki oko.
My purpose.
Chociaż ona tak rozstawia.
Nie, na miniony to nie działa.
No dobra, to później rozbroimy. Jak będzie akcja.
My work is not done.
Teraz dwie naraz, patrz. Mam dobrze tarcza.
Chyba ten alistar się cały czas leczy.
Jest Ignite, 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 e!
Aha.
Kurwa. Sławuj.
<laughs>
Ale...
Kurwa, słaby.
Ignaj, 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 ignaj!
Nie, bo bieg na dive'a, już myślę, żeby padł, ale...
Patrz, jak dostała ładnie. Aj. Patrz, raku, lecimy kurwa tutaj.
O, jeszcze Blue mi dała, to zajebiście, to ja mogę stać na linii.
Kurwa i co najlepszy support EU. <laughs>
Kurwa. Jakbym trafił tą strzałą, to...
Ciśnij ta, ciśnij ta, ja tam zaraz
Uwaga, tam lisy.
No i co?
wejdę.
Kurwa.
Gdybym wziął pieprzonego Ignite'a, już bym zgasił
Wow, wow, wow.
O, lisy, mówiłem ci.
Zeda.
Aha. <laughs> Nie słyszałem.
Wszystko przez was.
Ej, tam u was jest cycu.
To przez was.
Jego, tam jest cycu.
My purpose is clear.
Trafiłem.
Gitara.
A, bo tu jeszcze cycek, nawet go nie widziałem.
<laughs> Ajdź.
Mówiłem wam, że tam cycu jest.
To był kurwa dobry, dobry ten.
Patrz, skurwiel.
Jeszcze nie?
Deliver them to their end.
Aj.
No.
Ale to jest chujowe, ja pierdolę, jak ja się teraz przyzwyczaiłem do tego rapida.
No ja tak samo, cały czas tylko chcę lecieć.
I to jest nudne, kurwa. <laughs>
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 I'm on borrowed time.
Tutaj walczymy o pretendenta, kurwa.
No.
My kurwa po dzisiejszej Riven niby platynie
Face oblivion.
to my gramy gdzieś też na takim poziomie. <laughs>
O, mieszko ładnie. Jedziemy ich, kurwa.
Dobra, wróćmy się może raku, bo tu mają wardę i tak. Widzą cię.
I am forsaken.
No ale w sumie mamy przewagę levelową, tylko znowuż many nie ma.
Give me a target.
Dobra, to sobie pofarmimy.
Tak.
No, pofam jeszcze.
Niech to trochę puszczą. Kurde.
No patrzcie.
Jak będę mieć ulti, to do kogoś steleportuję. Będę mówił.
Dobra.
Ale nie, tak żeby ci też wieży za bardzo nie pocisnął, bo szkoda wieży, zwłaszcza jak wygrywamy na razie.
Gdzieś warda pieprznęli. Luźno.
Zobaczę, czy zaraz, bo zaraz.
O, dzięki. Kurwa, alistar dobry.
Albo trzy razy powiedziałem zaraz.
Dobra, Eliska zaraz pada. O fuck, dobra.
No zajebiście tarczę rzucasz w odpowiednim momencie.
Jak nie mam lagów, to dobrze gram tą karmą w miarę.
No to fakt. Się zgodzę, raku.
To mojego tam cycu, bo ja tu tam na blue.
Spoko, spoko. Ona i tak już wróciła, bo ma mało HP.
Ten blue się zrespił, jak jest.
Wow. To on teraz dobrze zripostowali to.
There is no salvation.
To się zrespił. Ładnie, Dolcu.
Kurwa 5-0, dobrze lecimy.
Mieszko, idę do Zeda. Do ciebie.
Nie mam ulta.
I'm on borrowed time.
Ja jem.
Ja zaraz będę potrzebował tylko, żeby mi linię popilnować, bo nie mam many w ogóle. I 2,5 klocka mam.
I oni zmienili czas respienia się blue? Czy jak, kurwa?
Nie wiem, przyjdziesz zaraz, tylko zrób tego reda i ja się cofam.
Ja też muszę uważać, bo jak oni szósty wrzucą, to ten.
Tak, no.
To mnie na ulti ściągnie.
Teraz się zrespił to kurwa.
Chociaż mam barierę i jeszcze ty tarczę właśnie.
Only cowards
Ale już wardów nie mamy.
Aj, mogłem ulti rzucić szybko. Wypadła jak szmata.
<laughs> Też będziemy.
Dobra, ja już mam szósty, także kto chce ganka?
Dobra, to ja popilnuję.
Ty, albo właśnie ten, będziemy ich tak, żeby trzeba szukać momentu, kiedy Caitlyn hitnie nas pod wieżą i ja wtedy muszę szybko
Możesz tu wpaść, do mnie jest.
No.
Nie ma Eliski.
ulti puścić. Gorzej jak Alistar weźmie na siebie wieżę.
carries a price.
Uwaga, Eliska chyba na topa poszła.
No, też padniemy.
A nie, dobra, jest. Idzie na topa.
Ładnie.
Nie, już nie, już nie.
Mieszko, kurde.
My purpose.
Ale asysty nie zgarnęłeś.
Już go chciałem hitnąć.
No wiem, widziałem. W sumie mogłeś, bo mi to na hamikile.
To co ja sam mam ulta.
Ja i tak buduję full tanka.
Dawaj.
O, idź na niego, o. Ale...
I do what I must.
Dobra, Ignite.
Ładnie lecicie.
I ciśniemy wieżę.
Kurde, Alistar ma już też ulti, więc jak weźmie wieżę, to będzie przypał.
No właśnie wtedy.
Lisin może tam wam wpaść, nie wiadomo.
Szkoda, że tu gdzieś nie ma warda.
No, ja już nie mam wardy.
O, tutaj jest u nas.
A ja mogę pójść tam walnąć.
Fuck.
Beware a man with nothing to lose.
Tylko nie wiem czy... O, jest w krzakach u nas. Wart.
Uważaj. Nie, nie.
Słyszysz, Mieszko?
Szkoda HP.
No.
Dobra, olej to, olej, idź gdzieś tam idź.
Dobrze, szefie.
Work is not
Chociaż nie, bo mi teraz topa A ulti też nie mam. 60 sekund to. No chyba, że będzie wam ciężko już pod wieżą, to mów to.
Nie, ja już mam prawie całe życie.
Idź na topa, później pójdziesz mi na mida, a ja spróbuję zgankować bota.
Trafiłem. Dobrze. Też jak masz pełną manę, to ich harasuj trochę.
No. Kurwa.
No, warduj draga jak masz, a nie, ty nie masz wardu.
I ukradłem ci minionka.
Dawać, bijcie ich. Ja jestem.
Aha, kurwa.
Jak coś, to się cofnijcie, jak będziecie mieli mało HP.
There is no salvation.
A ja... O, Eliski nie ma, on pewnie poszła na bota. Uważajcie tam, ostrożnie.
No.
Co ty
O, idzie, idzie, idzie,
Wow, idzie, idzie.
robisz?
idzie, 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 cofajcie. Szaty.
Dobra, tam uszy pada.
Ja spróbuję cię uratować tu.
My wam nie pomożemy, bo już...
Dawaj, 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 dobrze, dobrze. A, chuj, dobra.
Do raka może?
Pierwszego killa Sławuś dałeś.
Nie. Uważaj tam, Aladyn, bo będziemy wracać.
No, tylko rzucę warda.
Dla ciebie pan Sławomir, cycu.
Jest Eliska. O kurwa.
Masz flesza? O, masz, dobra.
I am forsaken.
Mogę sobie nie flashować chyba, ale dam bezpieczeństwa.
No, nie wiem, trudno by ci było uciec.
Wow, fuck. Eliska będzie mnie zachodzić od tyłu.
Przynajmniej cię nie zabili.
Możliwe, że będą chcieli draga zrobić.
Oni, no, już chyba nawet.
Albo naszego blutu coś będzie chciał zrobić.
Nie, chyba nie zrobią.
Weź tam pierdolnij wardem, kurde, na tego.
I'm on borrowed time.
Nie mam warda.
Tego przejścia.
O, jakiś dziwny item dodali.
Co?
Trochę support itemków pododawali teraz.
I ten nowa latarnia, widzieliście?
No znowu.
What I must.
Jaka latarnia?
No latarnię teraz, znaczy ja tego nie widziałem w grze, ale czytałem, że chyba latarnię się da ulepszyć jeszcze bardziej.
No, nie, ona jak zabijesz ileś tam dużych minionów w dżungli, to się sama ulepsza.
No i atak dodaje co
A?
No.
zabicie dużego miniona.
Oni draga robią tam, pewnie zrobili.
No.
Pisałem jakby zrobił chyba, nie?
Wiesz, jest 10 do 1, no to coś muszą zrobić w końcu.
Patrz, kurwa, spierdoli stron.
Teraz tylko spokojnie i lecimy z nimi, nie?
No. Lol.
O, raku.
Idę na bota.
Uciekaj.
No dobrze.
OP, karma, pi, kurwa. <laughs>
Ja idę na bota.
Czekaj, ja mam za 6 sekund ulti.
Ja już widzieli go. On tam wardę dał. Chodźcie dragę jak jest.
Nie ma.
Zed nam idzie. Ja trzymam, także spokojnie bicie tego bota.
Ja się teleportuję na topa.
Właśnie nie ma Caitlyn, gdzieś zniknęła.
No nie ma ich.
Kurde, ucieka mi ta farma.
No dobra, sami.
Ona w ogóle sobie kupiła, aha.
My work is not done.
Ja też idę.
Jakby co, to mam ulti.
Dawać Caitlyn. A dobra. Pany, kurwa.
Pierdoli mnie.
Uwaga, tam na topie. Lisin idzie, o, jeszcze Liska. Ulti, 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 dobrze.
Kurde, ładnie lecimy.
Idę na bota. Jak coś, to tam muszę ty mi przyjść tego, na mida tylko spuszować.
O, Mieszko tam sobie radzi ładnie.
To ja nie puszuję.
Kurwa, dwóch naraz.
Kurwa, mieszko ładnie.
Dawać ją! Sukę. O, fuck.
Alistara, dawaj, dawaj ją.
Nie, nie zabijemy go, jak ulti wrzuci to.
O, uwaga. Zresztą ja mam najmniej HP, więc chuj. Nie mam spokojnie.
Szaty, o.
Kurwa, tak.
Kurwa, ładnie. Dobra, teraz wieży dawaj.
No, ciśniemy. To Z.
Z.
O, uwaga tam.
Nie wiecie, czy Z ma ulti?
Uwaga, uszaty, uszaty, uszaty. Dawaj, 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 nie bij się,
Chodźcie do mnie.
No idź do nas.
kurwa, e.
No chodźcie do mnie.
Czemu?
Co wy się tak boicie, kurwa?
No stary, kurwa, czemu ty nie uciekasz?
My tam padniemy.
Byliśmy czterech na dwóch, kurwa, rozjebalibyście ich.
Ale to mogłeś uciekać w naszą stronę, stary, zamiast stać.
Kurwa.
No to mogliście biec w moją stronę, zamiast chodzić w kółko.
Pobiegłby się, byśmy ich ujebali.
Byście przybiegli do mnie, a nie stali, to też
Bij, bij, bij.
Nie, dobra, chodź stąd, popadniemy.
by się...
Easy.
Ładnie. Uciekajcie. O, ładnie, raku.
Ładnie.
Uciekamy już, uciekaj.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Jeszcze jak ulti puści, to będzie... Ja many nawet nie mam. Mam pota, ale se go potem zużyję.
Szaty, mogłeś uniknąć tej śmierci.
No mogliście przyjść, a nie stać.
Kurwa, ale ja byłem na przykład też daleko.
Ja byłem daleko. Ja byłem tu, a ty byłeś mniej więcej tu.
Lepiej jakbyś do nas biegł, no.
No, jak cię zaczął lać, to byłem nieco trochę dalej.
Dobra, tu.
My purpose is clear.
O kurwa, już idę aladyn. Tylko nie mam ulti.
Spoko.
Ej, ja też idę.
Dobra, olejcie jak ktoś wierzę. Ja mida sobie sam pobronię, tam możecie się bić.
Kurwa, rozjebano. Patrz.
Dobrze.
Mieszko.
Hehe.
Ciśnij sobie rakę, ja tam idę na mida.
Ale oni są nobami.
Tu coś było. Leslie. O kurwa, o kurwa.
Always find their marks.
Nie, ale kill mnie tam mordują.
Ej.
Ucieknie.
B.
Dobra, nie żyje.
B.
<laughs>
Jak to wyglądało?
Pokazał.
Śmiesznie.
Przybij mu pionę i pan.
Piona, no.
No, przybiłem mu pionę, kurwa. Perfidnie.
Farma mieszka tam. Marnuje.
I do what I must.
To są boty jak chuj, kurwa.
Bez kitu.
My purpose is clear.
Idę do ciebie tego.
Lol, co ja robię.
To warto mam.
Ej!
Już tam do was idę.
Kurde, przerwałem to, ja pierniczę.
Tu gdzieś chyba trap jest.
Jak coś, to dawajcie w moją stronę.
Kurwa, liska tam jeszcze na górze, co tu uważaj.
O, chyba ją O kurwa.
Ładnie.
Lee Sin tutaj, ale ja go nie zabiję sam.
Oj, sorry.
Lee Sin tu.
Dobra, ja się cofam, bo zaraz tu wisi.
Lee Sin tu jest.
No wiem.
Idę do ciebie, raku.
O, dawaj, dawaj, ej!
No mówię ci, że tam jest Lee Sin, pinguje. Dawaj zajebiemy go.
Jeszcze kurwa na
Ale KS.
<laughs> Na KS.
ulti się wjebał.
Dobrze to się kameruje.
No.
Żeby dowód, żeby bana dostał.
No, wyjebany jak nic.
No, Raku to na kurwa musi iść, kurwa.
Un skillet, kurwa, no.
<laughs>
Tłumaczy się, że nie ma skilla. Dobra, skupmy się na wieży, bo jeszcze przegramy.
Give me a target.
Jak się sfarmią, to wam mówię, kurwa,
Dawać barona.
Ej, my tylko bota przegraliśmy, kurde.
że może być.
No, wstyd.
Sorry. Proszę, nie reportujcie nas.
O kurde, pan.
No, ja tylko hita zgarnąłem z wieży na midzie.
A ja też hita.
Dobra, mogę iść na awka? Tak.
No i tak bana dostaniesz.
<laughs>
Za ten feed.
No, najgorsze straty no chyba. No, trzy razy padłem.
Low.
To wziąłem lekko do mnie.
Gin
Kurde, cały czas mam wrażenie, żeby dawać tego teleporta tam do was przez tego rapida. <laughs>
Dobra, mieszko. Tam, dobra.
A jest wal? A nikt nie ma.
Patrz, ginie.
Ładnie, kurwa, wchodzi. <laughs>
Ja asystę zgarnąłem.
Czemu nie jestem legendary, kurde? Jak mam już 7 killi.
Ja potem meczu będę musiał coś zjeść.
Bo my już jesteśmy z Mieszkiem, to za dużo nie może być legend.
No. <laughs>
Wiesz, normalni ludzie też muszą funkcjonować.
To też?
Czekaj ta.
Nie! Walkę?
Tak.
Ale KS.
Kurwa, już myślałem, że będę musiał.
Tak, chuj.
Kurde, prawie 4000 mam.
Dobra, bot. I chodź mi ktoś pomóż blue zajebać. Dawać bota bronimy.
Ja się buduję jednak AP teraz, bo to nie ma sensu iść tu w tanka.
No. No i tak cię nie są w stanie zabić.
No nie.
Leshi.
Lej już tego blue, ja idę szybko ścisnę tylko tą A, dobra.
Ale sam sobie robi.
No kurwa.
Teraz jestem legendary.
<laughs>
No, poddaję się.
O kurwa, idzie ktoś, Z.
Oni i tak się poddają.
A, no i gratulacje.
No, reporty. No, dobry meczyk i najlepsza piona Warwicka była.
Victory!